No dobra, ustalmy fakty. Jak to jest z tą całą emigracją? Witam, Jaśmin z tej strony. Dzisiaj będzie trochę emigracji do Stanów Zjednoczonych. Dostałam całe mnóstwo zapytań, to znaczy całe dwa, na ten temat, jak wygląda emigracja do Stanów Zjednoczonych, otrzymanie karty rezydenta, czyli tak zwanej zielonej karty, czyli co trzeba zrobić, żeby w Stanach można było zostać, bo wyjazdy, turystyka, jakieś tam inne rzeczy. I ja tak na, dzisiaj zrobię takie podsumowanie, wstęp do, właściwie prawdopodobnie to będzie jakiś cykl, jak można taką zieloną kartę dostać. Co trzeba zrobić, jakie są możliwości, co zielonej karty nie daje i tego typu sprawy. Więc jeżeli myślicie o przeprowadzce do Stanów Zjednoczonych, marzą Wam się Stany Zjednoczone, to myślę, że dowiecie się jakichś interesujących faktów. Oczywiście zaznaczam, że ja nie jestem żadnym e, prawnikiem e, imigracyjnym, nie, nie mam z tym za bardzo takich rzeczy wspólnych. Natomiast, no oczywiście z racji faktu, że tu jestem, no to musiałam przejść przez pewne procedury. Mam znajomych, którzy też przechodzili przez pewne procedury, więc podzielę się tą wiedzą, co, co wiem i być może Wam to coś naświetli. Na samo dzień dobry nie mam zbyt dobrych informacji, ponieważ emigracja do Stanów jest bardzo, bardzo trudna. Nie jest tak łatwo się tu dostać, o wiele łatwiej dostać się na przykład do Kanady, nawet do Australii chyba, czy tam do Nowej Zelandii. A tutaj, no tak na dobrą sprawę, to jest tylko kilka wyjść. Czym więc jest ta zielona karta? Zacznijmy od takich podstaw. Ta zielona karta, właściwie która wcale nie jest zielona, bo no, no tak nie bardzo jest zielona, zielonkawa jest niby, kiedyś była zielona, to jest tak zwany status rezydenta. Status rezydenta to jest taki ktoś, kto po prostu ma prawo mieszkać i zarabiać w Stanach Zjednoczonych, bez względu na to, jaki zawód uprawia, co robi, nie robi i tak dalej, i tak dalej. Nie może głosować, ale może posiadać broń, może się osiedlić w każdym stanie Stanów Zjednoczonych. I na dobrą sprawę to też jest istotne, zielonej karty nie można traktować jako wizy turystycznej. To znaczy, że trzeba siedzieć w kraju. Jeżeli się zacznie wyjeżdżać z tego kraju na dłużej niż na pół roku, to zaczynają się problemy przy, przy wjeździe z powrotem i zaczyna się tłumaczenie, a dlaczego pani wyjechała, a dlaczego to, a dlaczego tamto i mogą wam tą zieloną kartę y, odebrać. Więc dla tych wszystkich, którzy myślą, że dostaną zieloną kartę i to będzie taki, a sobie wjadę, a sobie wyjadę, to to tak nie wygląda. Taki moment wyjeżdżania i wjeżdżania to dopiero jak, jak dostaniecie obywatelstwo, to wtedy sobie możecie wyjeżdżać, wjeżdżać, nikt wam złego słowa nie powie. Zieloną kartę także można stracić, jeżeli się zacznie robić jakieś numery, zacznie się popełniać jakieś przestępstwa, no to tam mogą być problemy. E, mogą być także problemy z uzyskaniem obywatelstwa, ponieważ można być wiecznym rezydentem, nie trzeba obywatelstwa, nie trzeba na obywatelstwo przechodzić, absolutnie nie jest to wymóg. To jest wasze, wasze, że tak powiem, podejście do, do życia i świata, dlatego że w momencie, kiedy przechodzimy na obywatelstwo, o tym znowu następnym razem, ale jak przechodzimy na obywatelstwo, to musimy pamiętać o tym, że zrzekamy się lojalności do naszego kraju, czyli zrzekamy się lojalności na przykład do Polski I e, nawet jeżeli mamy podwójne obywatelstwo, nawet jeżeli zatrzymujemy paszport polski, to jesteśmy zobowiązani do lojalności w stosunku do, do Stanów Zjednoczonych. Czyli przykładowo, jeżeli by była wojna między Polską a Stanami Zjednoczonymi, to mamy obowiązek wziąć karabin i walczyć ze Stany Zjednoczone, a nie za Polskę, bo inaczej będziemy uznani, że zdrajcy i w ogóle niedobrze. Na szczęście takiej sytuacji nie ma i mam nadzieję nie będzie i w ogóle żyjmy w pokoju. Jeżeli chodzi o to, jak te zielone karty można dostać, bo to jak można je stracić, jak je można utrzymać i co można zrobić później, i obywatelstwo i tak dalej, to tego jest bardzo długie, ale dostańmy je najpierw, najpierw tu wjedźmy. Każdy, kto wam powie, że wiza turystyczna to jest wstęp do zielonej karty, kłamie. Albo może inaczej, to nie jest takie, to, to nie jest takie proste. Ani to wiza studencka do tego nie prowadzi, ani wiza pracownicza, ani żadna inna, żadna inna taka. Są tak na dobrą sprawę i naprawdę jest kilka tylko sposobów, jak dostać tą zieloną kartę, czyli jak się legalnie po prostu tutaj wnieść i zostać rezydentem, czyli pracować bez, bez jakichś takich, yy, bez jakichś restrykcji, mieszkać gdzie się chce i tak dalej, i tak dalej. Um, zrobimy takie podsumowanie na, na bazie dla normalnych ludzi, czyli to, co jest ogólnie dostępne, dla ludzi normalnych, ale z dużą ilością szczęścia albo umiejętności i dla ludzi, którzy są albo super bogaci, albo po prostu super utalentowani i większości z Was niestety to no, nie obejmie. To znaczy w zasadniczej większości z Was. Prawie nikogo. Um, jeżeli chodzi o tak zwanych normalnych ludzi, to możliwości są tak naprawdę trzy. Jedna to jest loteria zielonej karty, yy, gdzie trzeba spełniać oczywiście parę warunków, ale żeby się dostać do loterii zielonej karty, żeby zaaplikować, nie trzeba zapłacić. Zapłacić trzeba wtedy, jak się wygra. Ale o tym myślę, że porozmawiam sobie tak na przełomie września, października, coś takiego, bo wtedy to losowanie się zaczyna. Czyli, bo to jest raz w roku, później pół roku się czeka na wyniki, później się wysyła mnóstwo papierów, później się i, i się płaci, później się czeka na rozmowę i dopiero tam jak się wylosujesz, to uhu, hu, hu, po dwóch latach może jak masz szczęście, to się przeniesiesz do Stanów. To jest loteria. Tam warunki to trzeba spełniać takie, że trzeba mieć chyba dwanaście klas szkoły, czyli trzeba mieć właściwie zrobioną maturę, dwanaście lat po prostu jakiegoś tam wykształcenia, ale takiego ciągłego. Nie, że dwanaście lat w ogóle chodziłem do szkoły i trzy razy byłem w klasie pierwszej, bo mnie zatrzymali, a cztery razy byłem w klasie drugiej, a później się jakoś tam prześlizgnąłem i mam podstawówkę. Nie. Trzeba mieć przynajmniej tam skończone liceum, technikum czy cokolwiek takiego, albo yy, można mieć tam mniejsze, niższe wykształcenie, ale trzeba mieć... Yy, ale trzeba mieć dwa lata doświadczenia w zawodzie, tam jest lista zawodów. Ale jak mówię, o tej loterii to ja Wam opowiem, bo to też jest długi temat i powiem Wam, jak to unikać, co robić, jak to ten i czego absolutnie nie robić. Ehm, tak, tak za parę miesięcy, bo teraz to chyba nie ma sensu, bo to nawet jak się czegoś dowiecie, to i tak albo będziecie musieli, wró- musieli wrócić e, do tego filmiku, albo e, na dobrą sprawę e, zapomnicie, że taki filmik istniał, więc to chyba nie ma sensu. Drugą sprawą, która jest, i jeżeli taką możliwość macie, to już prawdopodobnie o niej wiecie, to jest sponsorowanie przez rodzinę.
Dosta- widzę takie, takie informacje na różnych forach, bo ja biegam po różnych forach polsko-amerykańskich, Polonia i te sprawy. Yy, I widzę bardzo dużo takich pytań, oj, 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 moja pra, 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 pra babcia, kuzyn ze strony dziadka, yy, ciocia yy, chrzestna mojego wujka jest w Stanach i czy ona mnie może sponsorować? Odpowiedź brzmi nie. Tylko najbliższa rodzina. No dobrze, a co to jest najbliższa rodzina? Mama, tata, e, brat, siostra i e, syn, córka. Koniec. Naprawdę najbliższa rodzina. Jeżeli chodzi o rodzeństwo, to wiem, że ten, ten proces jest bardzo długi. O tym też kolejny odcinek zrobię. Jeżeli ktoś będzie miał naprawdę ochotę to prześledzić, jak wygląda takie ściąganie przez rodzinę, ponieważ to potrafi trwać latami. Nie jest to wcale takie proste, to w zależności od waszego wieku też tam, tam to, to, to trochę trwa. Tam trzeba spełnić pewne warunki w ogóle i ci rezydenci w Stanach muszą spełnić jakieś warunki. To też zależy, czy oni są w Stanach, na przykład są zielonokartkowcami, czy już są obywatelami, tam są różne takie rzeczy i to też jest obszerny temat. Czyli albo loteria, albo sponsorowanie rodzinne, najbliższa rodzina. No to jak macie mamę, tatę, brata albo dzieci w Stanach Zjednoczonych, to myślę, że macie jakąś informację na ten temat. To raczej nie jest dla was zaskoczenie. Babcia nie może was sponsorować, musi spon- musiałaby sponsorować, na przykład załóżmy, że mama waszego taty jest w Stanach. To ona musi najpierw, że jeżeli wy chcecie mieszkać w Stanach, musi najpierw zasponsorować waszego tatę, tata musi przyjechać, uzyskać status, e, zacząć pracować, bo jako główny sponsor musi mieć zarobki i dopiero ściągać was. I to w ogóle jakieś lata będzie trwać, dekady nawet. E, więc no to nie jest dobra wiadomość. A trzecia kategoria dla ludzi normalnych, czyli taka najbardziej y, możliwa do zrobienia bez jakichś obostrzeń, to jest przez małżeństwo. Przez małżeństwo, także jednopłciowe małżeństwo od paru lat. No i to po prostu jeżeli zakochacie się, ożenicie, wżenicie w rodzinę Amerykanina lub Polaka, który ma obywatelstwo amerykańskie lub jakiejkolwiek innej nacji, która ma obywatelstwo amerykańskie, to wasz mąż, żona może was sponsorować i ten proces jest w miarę szybki i naprawdę nie jest taki, nie jest taki specjalnie trudny. No oczywiście każdy z tych procesów coś tam, jakieś pieniążki kosztuje. No i to też na dobrą sprawę to, to wszystko to, to trwa miesiące, miesiące, jak, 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 nie, jak nie lata. I to są takie podstawowe trzy kategorie, o których możemy myśleć, że to, że to ma jakiś, że, że macie możliwości. I ja wiem, że to rozczarowuje strasznie dużo ludzi, bo mówią, nie, no na pewno są jakieś inne możliwości, zostanie legalnie, nielegalnie i tak dalej. E, no więc, no niby jest trochę więcej. Zacznijmy więc od takich mm, rzeczy, o których się mówi i takich teorii trochę obalania mitów. Na początku jest wiza studencka. Wszyscy myślą sobie, dobra, znajdę te pieniądze na ten Harvard czy na Stanford i tak dalej, przyjmą mnie tam, no, załóżmy, że, że przyjmą cię tam i że w ogóle masz worek pieniędzy. To też jest następna kwestia, którą mogę poruszyć, studiowanie w Stanach.
I jak już dostanę tą wizę studencką, to będę mógł zostać. Nie, nie możesz zostać. Możesz sobie, możesz sobie zrobić studia i na dobrą sprawę po tych studiach masz od roku do trzech lat, to w zależności od jakie studia i tam w ogóle tam różne sytuacje, że możesz sobie zacząć pracować, zdobywać jakieś doświadczenie po tych studiach, po, po, po otrzymaniu dyplomu, oczywiście. I jak nie znajdziesz pracodawcy, właśnie jak nie znajdziesz pracodawcy, który będzie chciał Cię sponsorować na wizę pracowniczą lub zieloną kartę, o tym za chwileczkę, to musisz spadać do kraju. Nie ma takiej możliwości, nawet jak dostajesz stypendium, cokolwiek. Jeżeli po prostu nie, nie dostaniesz jakiejś możliwości później, to, to y, jakiś pracodawca, ktoś za tobą się nie wstawi, nie, nie zasponsoruje tego wszystkiego, albo na przykład nie, nie wyjdziesz za mąż, albo się nie ożenisz, no to nie ma znaczenia, czy skończyłeś Harvard, Stanford, czy cokolwiek innego. To jest do widzenia i z powrotem do Polski. Um, drugą z takich rzeczy, które też bardzo dużo ludzi myśli, że to jest proste, łatwe i przyjemne, to jest sponsorowanie pracownicze. Sponsorowanie pracownicze oczywiście jest realne. Wygląda to w ten sposób, że wy tam gdzieś, znaczy w teorii wygląda to w ten sposób, że wy aplikujecie, pracodawca mówi, o Boże, jakie piękna, piękne C V, Boże, ten człowiek jest genialny. I oni was ściągają do Stanów i wy sobie możecie tam zamieszkać. Znaczy to, no możecie, znaczy abstrahując od faktu, że ta cała procedura nie jest taka prosta, tam jest limit tych, tych, tych wiz pracowniczych, to kosztuje tego pracodawcę i oni tak na dobrą sprawę w dobie pracowania online i zdalnie, to oni tak niekoniecznie chętnie kogoś ściągają, a już na pewno nie kogoś, z kim nie, nie bardzo mieli do czynienia, a już na pewno nie kogoś, kto nie ma jakichś super umiejętności, jakichś programistów, matematyków, koderów, no kogoś takiego, co po prostu tam jest, jest problem, żeby znaleźć jakiś, nie wiem, no może jakiegoś super ekstra spawacza, no nie mam pojęcia, nie? Ale to nie może być tak, że po prostu o, y, ja właściwie... Mm, na przykład zajmuję się fryzjerstwem i no powiedzmy pracuję sobie tam jako fryzjerka, więc y, jak sobie zaaplikuję do salonu fryzjerskiego w Nowym Jorku, to mnie przyjmą. Oni mają takich fryzjerek pięćset dwadzieścia pięć tysięcy i jeszcze, jeszcze trochę. I dlaczego mają, mają przyjąć kogoś z Europy? Zresztą jeżeli ktoś by się chciał starać o wizę pracowniczą, to pamiętajcie o tym, że każdy pracodawca musi udowodnić, dlaczego nie może znaleźć Amerykanina na wasze miejsce. Więc tam trzeba, tam są oczywiście sposoby, żeby tam, tam udowodnić, dlaczego ta pani, a nie, nie ta pani, która ma już obywatelstwo amerykańskie, ale rząd Stanów Zjednoczonych to, to dość mocno reguluje i mówi, no pierwszeństwo mają do zatrudnienia obywatele tak naprawdę, a nie kogoś tam ściągamy. No i jeszcze aby, nawet pomyślicie, no dobra, ale może ja będę tańszy. Nie, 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 bo jako, jako pracownik na wizie prawo reguluje to wtedy musicie zarabiać przynajmniej taką średnią stawkę dla waszego zawodu, więc nawet nie można was tam za bardzo oszukać. No to w teorii, oczywiście taka jest teoria, że nie można za bardzo wam wypłacić mniej niż, takim przeciętnym Amerykanom. Więc mało który pracodawca w ogóle przechodzi przez jakieś takie, takie sytuacje, że im się nie bardzo kogoś chce ściągać, bo to jest stres, to jest zatrudnienie prawników, wypełnianie kupy papierów. A jeszcze przychodzą panowie z imigracji do biura i patrzą, czy tam ci ludzie pracują, czy nie pracują, czy to nie była jakaś ustawka. Firma jest sprawdzana przez amerykański ZUS, tak, przez to wszystko i jeszcze musi wykazać, że ma jakieś tam dochody, musi pokazać te wszystkie papiery po to, żeby kogoś ściągnąć. No niby można, tylko że no musicie mieć, musi, musicie mieć świadomość realności tej sytuacji. To nie jest tak, że oni po prostu ściągają tam, o, bo ja jestem, ja jestem fajny, to, to mnie ściągną. No może, może się uda, ale to naprawdę nie jest takie proste, bo oczywiście są ludzie, którzy wyjeżdżają. Są ludzie, którzy wyjeżdżają. Jest dużo ludzi w Hollywood, Polaków, jakichś montażystów, designerów, jest dużo koderów i programistów, ale to nie są zazwyczaj ludzie, którzy w Polsce tak sobie dawali radę, tylko w Polsce to byli tak świetnie opłacani specjaliści i Amerykanie to ich raczej prosili, żeby oni przyjechali do Ameryki, a nie odwrotnie. Więc to musicie wziąć pod uwagę. I pamiętajmy o tym, jedną, jedna kwestia, którą musimy pamiętać, że wiza pracownicza, nawet jak ją dostaniecie, dobra, dostaliście wizę pracowniczą, to jest H jeden B. Zdaje się H jeden B? Tak, H jeden B. E, to jest to wiza, która pozwala wam przyjechać i pracować i na dobrą sprawę nie możecie nawet zmienić e, pracy, nie możecie zmienić pracodawcy, chyba że znowu jakiś pracodawca was znajdzie i znowu wystąpi o kolejną wizę, będzie się bawił, będzie was wykupywał innego pracodawcę, to już w ogóle to, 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 nie, to, to się rzadko zdarza. Więc jesteście tak jakby przywiązani do jednej firmy, jak was zwolnią, to musicie wypadać z kraju i te, te, te wizy to są na dwa, cztery lata. E, oczywiście jest taka możliwość, że pracodawca tak się w was zakocha, że was zasponsoruje na zieloną kartę. Jak, jak udowodnicie na tej wizie pracowniczej, że jesteście świetni i to się zdarza. Natomiast znowu to kosztuje kupę kasy, worek kasy tego pracodawcę, więc musi naprawdę go was bardzo lubić. A po drugie, ym, pracodawcy się trochę boją, bo jak widzicie, jak jesteście na wizie pracowniczej, no to wy nie możecie za bardzo zmienić pracy, więc takie, no takie bardziej ukonstytuowane niewolnictwo. Albo pracujesz, albo musi, wywalamy cię z kraju, tak naprawdę. A jeżeli y, on, on wam zasponsoruje zieloną kartę, no to wy możecie okazać wdzięczność i być w tej firmie do końca świata jeden dzień dłużej, a możecie nie okazać wdzięczności, dostać tą zieloną kartę i powiedzieć pa, bo w tym momencie już was nic nie, mm, nic nie obowiązuje, więc ci pracodawcy tak, no tak średnio. Ja znam paru bardzo utalentowanych ludzi, którzy dostali zieloną kartę w ogóle na wjeździe. Przyszła firma, dzień dobry, my załatwimy wszystkie zielone karty, tylko proszę przyjechać natychmiast, nawet bez tej, bez tej wizy pracowniczej, nawet nie chcieli sprawdzać, ale to byli wybitni specjaliści w temacie, wybitni, wręcz światowej, światowej wiedzy i, i, i umiejętności, więc naprawdę na to nie liczcie.
No i, no i no, no, musi, musimy liczyć się z faktami tak na dobrą sprawę. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś naprawdę zrobi coś genialnego, popracuje, dokona jakichś fajnych rzeczy, będzie miał fantastyczne portfolio, no to rzeczywiście może tak się zdarzyć, nie? Tylko pamiętajcie, to, to, to niby jest dla zwykłych ludzi, ale to wcale nie jest takie proste. Można wizy, to, to jest taki mały, to jest taki mały poradnik, taki malutki, taki, taki, taki malutki tipsik dla ludzi, którzy by chcieli e, koniecznie przyjechać na wizę pracowniczą. Najprostszą, najprostszym sposobem, żeby przyjechać na wizę pracowniczą, zatrudnić się w korporacji, zostać korposzczurem, e, takiej korporacji międzynarodowej, jakimś Hewlett Packardzie czy jakiejś innej Coca-Coli, i tam się zdarza, że oni mają jakieś transfery e, jakichś tam specjalistów między swoimi ośrodkami i oni mają jakieś tam wypracowane ścieżki, że bardziej, znaczy z Coca-Colą, czy tam, ja podałam przykłady, żebyście się nie, nie rzucili zaraz na Coca-Colę i Hewlett Packarda, ale y, y, takie duże korporacje międzynarodowe z siedzibą w Stanach, którą wiecie, że macie siedzibą, siedzibę w Stanach, to tak na dobrą sprawę oni mogą bardzo łatwo zrobić takie transfery. No jak wiadomo, jak już jesteście w tej hierarchii tam wysoka, nie jak jesteście tam mm, jakimś tam pomagierem i nalewacie kawy, bo wtedy was nigdzie nikt nie wyśle. Więc to jest jedna sprawa. No i jeszcze jest takie przekonanie, że no work and travel jeszcze jest, czyli takie, takie pracowanie dla studentów, to, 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 to w ogóle nie prowadzi do niczego, to jest tylko zabawa na trzy miesiące. I na trzy miesiące czy na dwa miesiące. Ja, ja na dobrą sprawę nigdy na to nie jechałam, bo nigdy nie czułam potrzeby pracowania na przykład w restauracji jako kelner, jeszcze płacenia za to. To, to jakiegoś kupy pieniędzy w ogóle, żeby tam pojechać. Bo były inne sposoby wydawania, ale jeżeli ktoś chce zobaczyć Amerykę, no to może sobie zobaczyć, natomiast to absolutnie nie, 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 nie warunkuje jakiegokolwiek zostania, bo i nawet kontaktów z takimi pracodawcami, który by was zatrzymał. Kto was zatrzyma po tych, po tych trzech miesiącach na work and travel? No, możecie się zakochać, no możecie wziąć ślub. No to to jest jeszcze to. No możecie niby tak zrobić. Um, co jeszcze, jeżeli chodzi o zieloną kartę? Mm, to są, teraz wchodzimy w taką kategorię pod tytułem ludzie yy, niesamowici. Tak zwanie my mieliśmy, mówiliśmy o ludziach normalnych, zwyczajnych, a teraz mówimy o ludziach nienormalnych i niezwyczajnych. I o taką zieloną kartę na przykład mogą się starać, starać inwestorzy. Inwestorzy, którzy na przykład chcą wydać przynajmniej milion dolarów yy, i to, to muszą napisać biznesplan, muszą stworzyć miejsca pracy, tam zazwyczaj jacyś prawnicy są włączeni, to nie jest dla normalnych ludzi. I jak macie milion dolarów na to, żeby otworzyć biznes w Stanach, no to chyba też raczej o tym wiecie. I yy, powiedziawszy szczerze, no to też, to też latami trwa. Tam są restrykcje, że nie we wszystkich stanach można po prostu zacząć robić takie biznesy, że w niektórych tam strefach są takie bardziej właśnie strefy dla inwestorów, więc to, to, to nie jest takie proste. Ja was na to uczulam, żeby, żeby tam, bo kiedyś dostałam takie pytanie, czy jak kupię sobie dom na Florydzie za sto tysięcy dolarów, to znaczy, że będę inwestorem. Nie, nie będziesz inwestorem, będziesz właścicielem domu na Florydzie.
Nie dajesz ani miejsc pracy, ani niczego, nie ma żadnego biznesplanu i oczywiście nikt ci nie zabroni do tego, do tego domu przyjeżdżać, w nim spędzać wakacji, ale to nie znaczy, że nie będziesz mógł pracować, ani nic takiego, więc to, to, to nie ma nic wspólnego. Kolejną rzeczą, którą taką, taki stały, takie stałą zieloną kartę mogą się starać osoby tak zwane wybitne, czyli osoby, które jakieś specjalne, które osiągnęły bardzo dużo na polu czy sportu, czy na polu artystycznym, czy, czy na polu jakiejś nauki. I w to wchodzą <clears throat> na przykład słynni sportowcy, albo na przykład wchodzą słynni jacyś tam piosenkarze, czy, czy artyści, czy, czy aktorzy, tego typu rzeczy. Na przykład pan Justin Bieber ma zieloną kartę. On właśnie ma zieloną kartę, chyba tam kategoria to jest zero O czy coś takiego. To właśnie on ma z, z tytułu wybitnej osoby, o, oso, osobowości. No, to tak, on ma. A i jak z, zacznie się kiedykolwiek jakaś burza na ten temat, że on ma, a ja nie mam, no tak, no jak, jak będziecie, sprzedacie kilkadziesiąt milionów płyt, na pewno wam dadzą tą zieloną kartę, to ja wam gwarantuję. Nieważne co na tej, no co, co na tym będzie. Chyba że to będzie jakaś tam muzyka szatańska, to wtedy wam nie. Ale jak, ale nawet chyba wtedy. Um, więc to, to są naprawdę wybitne, wybitni sportowcy, wybitni, wybitne jakieś jednostki, czy na przykład y, laureaci Nagrody Nobla. To już tak trochę ciężko, nie? E, A wybitni sportowcy, pamiętam, że kiedyś, dawno temu, jak się, ja, ja miałam takie dobre serduszko, odpisywałam na różne maile, a pod tytułem chciałbym pojechać do Stanów, mam takie marzenie, że pojadę do Stanów i będę tam mieszkać i w ogóle i Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć ja tam chcę. No to zadzwonił do mnie to kiedyś taki, taki chłopak, czy napisał, nie, napisał maila. I on powiedział, że on tam się doczytał, że jest taka kategoria ludzi właśnie tam uzdolnionych sportowców i on kiedyś tam grał w piłkę nożną w jakimś tam wojewódzkim klubie i tam zdobył jakieś mistrzostwo województwa. Więc ja mu musiałam wytłumaczyć i złamać mu jego małe serduszko, że mm, yy, jakby zagrał na przykład gdzieś tam w jakimś klubie sportowym, jakimś Bayern Monachium czy coś takiego, albo może by tam pokopał tą piłkę na jakiejś olimpiadzie, to może by miał jakieś szanse, ale na dobrą sprawę to nie jest taki sportowiec. Yy, pamiętam, że kiedyś ktoś przytaczał przykład yy, Martiny Navratilowej, która jedna, na jednym ze swoich turniejów, to była taka dość znana sprawa, że mm, oni ją wciągnęli do ambasady, dali jej zieloną kartę, to w ogóle zajęło dwadzieścia cztery godziny, czy nawet mniej. Ale po pierwsze ona była z Czechosłowacji, a w Czechosłowacji to nie panował taki za bardzo kapitalistyczny ustrój, więc oni ją ratowali przed tym złym, strasznym komunizmem. A po drugie to, to, to ona była naprawdę wybitnym sportowcem. To ona nie była jakimś takąś tam biedną jednostką yy, stamtąd i yy, która po prostu bardzo się starała o azyl. Oni jej dali ten, to, to była taka zielona karta azyl, taki jakiś przyspieszony tryb. Oni to wszystko załatwili chyba trochę za jej plecami, przynajmniej tak twierdziła. Bo kiedyś czytałam jej biografię.
E, ale jak mówię, na, na, na to nie liczcie. Znaczy, możecie sobie liczyć, no i, no można tak, można tak niby zrobić. Arnold Schwarzenegger tak zrobił, że on chciał, strasznie chciał do Stanów, strasznie chciał do Stanów i sobie wymyślił, że on zacznie być kulturystą. I naprawdę on z tą myślą, że on chce się wyprowadzić do Stanów, zaczął być kulturystą i zdobywał te wszystkie nagrody, zdobywał, zdobywał, zdobywał i go, i go ściągnęli. Zajęło mu to tam dziesięć lat czy coś, ale ściągnęli. Więc no, to teoretycznie jest to jakiś plan, tylko mm, mm, nie wiem, czy to wam tak, że tak powiem, czy to jest taki dobry pomysł. Mm, nawet jeżeli jeszcze o tej wizie studenckiej tylko powiem, że nawet jeżeli dostaniecie jakieś super stypendium i tak dalej, i tak dalej, to nie ma znaczenia. Jeżeli nie dostaniecie później sponsorowania przez pracodawcę, to musicie wypadać z kraju. Czyli załóżmy, nawet jesteście bardzo zdolnym sportowcem. Załóżmy, że na przykład biegacie w kółko. Jakaś sztafeta, tak? Sobie tam biegacie. I wszyscy mówią, albo nie, gracie w piłkę, w, w, w koszykówkę, bo tam sztafetą to się chyba nikt nie przejmuje w Stanach. W koszykówkę. Biegacie, ten. Udajecie, że umiecie skakać. No i tam gracie, gracie, gracie. Dostaniecie na przykład jakieś stypendium od jakiegoś uniwersytetu na przykład, do koledżu. Pojedziecie tam, pogracie, pogracie. Jesteście tacy dobry w tą, w tą koszykówkę, że po, tuż po uniwersytecie, niezależnie czyście coś żeście studiowali, jak wam szło, to pracodawca, znaczy znajduje was jakiś klub sportowy i, was, i zatrudnia was na kontrakcie jako pracownika. Czy tam, czy tam tego, czy, czy tam sportowca, no tak właściwie, zawodnika, o, tak ładnie to nazwijmy. No, okej, zdarza się. Ale ilu z was ma takie umiejętności, żeby zostać profesjonalnym graczem w koszykówkę? No tak, no myślę, że nie jest to zasadnicza większość mojej widowni. Chociaż nigdy nie wiadomo. Może jest, macie, macie jakieś tajne talenta. No i tak na dobrą sprawę są oczywiście jakieś inne wizy, takie, takie pseudo, no, pseudo niedostępne, no bo są jakieś wizy dla kaznodziei, dla jakichś tam pracowników religijnych, to, to, to też nie ma za bardzo można tam zostać, no. Oni tam mogą wysyłać na jakieś placówki, no ale no ktoś chce zostać księdzem, żeby dostać jakiś pobyt w Stanach, więc yy, zła wiadomość jest taka, że no oprócz tej loterii i tego sponsorowania, to właściwie no ciężko, to powiedziawszy szczerze ciężko, nie ma, nie ma za bardzo innego wyjścia. No jeszcze możecie zostać uchodźcą, ale to musiałaby się rozpętać wojna w Polsce. Jeszcze na dobrą sprawę taka wojna, żeby było tak niebezpiecznie, że Stany Zjednoczone by stwierdziły, że mogą przyjąć, a jak przyjmą, to jeszcze oni przyjmują tylko konkretną pulę. Jeszcze muszą powiedzieć, ile z tej Polski przyjmą i tak dalej. Więc to, no ja bym na to nie liczyła, ja bym bardzo nie chciała, żeby ktokolwiek się teraz y, y, miał jakieś złe zamiary i mówił sobie, Boże, Boże, niech wojna wybuchnie, bo ja chcę do Stanów. E, niech wam nikt nie wmówi, że wiza turystyczna to jest podstawa. Są ludzie, którzy kombinują, na przykład przyjeżdżają na wizie turystycznej, znajdują jakiś mm, Jakiś uniwersytet, czy jakąś szkołę tam, <clears throat> nie wiem, śląsko, śląsko-pomorską, tam na przykład marketingu, pettingu i czegoś tam i po prostu, która stara się, wysta- wystara się o wizę studencką, no i na dobrą sprawę tam są wiecznymi studentami, że niby z kraju ich tak wyrzucić nie można, ale jakby wyjechali i wrócili, to by mogli ich nie wpuścić, więc są tacy ludzie, którzy tak jakoś kombinują, że taki jest ich status pseudolegalny, ale to ja tego nie polecam, bo to po prostu jest bez sensu. Nawet jeżeli tu przyjedziecie i zaczniecie kombinować, będziecie tak kombinować przez czterdzieści lat, będziecie liczyć na jakąś amnestię, te amnestie się niby zdarzają tych nielegalnych imigrantów, ale może raz na trzydzieści lat, a teraz przy tej, przy tej sytuacji, która teraz jest, to w ogóle bym nie liczyła na jakiekolwiek amnestię. To, to w ogóle zapomnijmy. Um, więc, więc to niby można tak, no. Są ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj z taką myślą, że o Boże, to ja może, może wezmę ślub z Amerykaninem albo z Amerykanką. Teraz to już w ogóle pełna dowolność. Czy chłopak, czy dziewczynka, to można z kimkolwiek tam brać. Ale Amerykanie, o ile kiedyś jeszcze szli na takie układy, że o, tamtego to tam, ty mi to tam dwa tysiące dolarów, a ja, ja tam tobie z tobą ślub, to teraz to jest tak sprawdzane, że to naprawdę to nie ma sensu. Tam Amerykanin kiedyś to najgorsze, co mogło spotkać, to tam, tam powiedzenie, że jest niedobry, a teraz to mu grozi, jak wyjdzie, że się wziął ślub dla pieniędzy, żeby ustabilizować wasz status, to dostaje pięć lat więzienia, dwieście pięćdziesiąt tysięcy kary. O tych ślubach to ja mogę jeszcze, znaczy o tym małżeństwie to ja mogę wam opowiedzieć więcej, bo mam doświadczenie w tej kwestii. Um, I co jeszcze jest? No jeszcze, bo jest taka plota, to jest plota, że można wstąpić do armii amerykańskiej i wtedy się dostanie e, zieloną kartę. Po pierwsze, żeby wstąpić do armii amerykańskiej, to trzeba mieć zieloną kartę, bo oni po prostu nie przyjmują z ulicy. Kiedyś przyjmowali jakichś takich dziwnych imigrantów, bo tam jak ktoś na przykład zna jakiś arabski język czy coś tam, ale teraz już mają, mają, mają pełno. Amerykańska armia w ogóle tak ma, że oni tak niechętnie uczą się języków. Oni wolą sobie kogoś zatrudnić, nawet dać mu jakiś tam papierek, czy tam jakieś inne tam benefity, tylko żeby po prostu już ten język dobrze znał, oni tam się będą uczyli bez sensu. I amerykańska armia to jest może pomysł, jeżeli się mieszka w Stanach i chciałoby się mieć taniej college albo ubezpieczenie zdrowotne, albo by się chciało dostać szybciej obywatelstwo. Tylko że na obywatelstwo to też nie ma co przeginać, bo zakładam, że dostajecie tą zieloną kartę. Właściwie kończąc ten wstęp. I zakładam, że dostajecie tą zieloną kartę, to pięć lat. Mm, zielone karty są na dziesięć lat, a po pięciu latach możecie, możecie ym, aplikować o obywatelstwo już po pięciu latach utrzymania zielonej karty, jeżeli jesteście grzeczni, pracujecie, płacicie podatki i w ogóle tam się wszystko w porządku dzieje. I jeszcze prezentujecie yy, odpowiednią osobowość, bo jeszcze musicie osobowość taką odpowiednią, że się tam, że jesteście mili, grzeczni i, i, i tak dalej. Good moral standing. Że wasze morale jest w odpowiednim, w odpowiednim e, E, w odpowiednim stadium, że tak powiem, o. E, no więc pięć lat. Wyjątkiem są małżeństwa, to wtedy po trzech latach można się na obywatela tam zgłosić. A są ludzie, którzy po prostu e, mają tę zieloną kartę, po, po dziesięciu latach trzeba zapłacić znowu, dostać na, na zieloną kartę na następny dziesięć lat i po dziesięciu latach znowu i znowu i znowu. Są ludzie, którzy po prostu nie mają ochoty być obywatelami. Że nie interesuje ich głosowanie. Że nie interesuje ich wyższa emerytura. Nie interesują ich różne takie rzeczy. Wcale nie mają ochoty wyrzec się swojego kraju, bo przyjęcie obywatelstwa w Stanach Zjednoczonych to jest wyrzeczenie się w jakimś stopniu kraju swojego. Dlatego dużo ludzi ma dość ambiwalentne podejście do tego. Nie, nie mają ochoty, wy, że tak powiem, odrzucić lojalności w stosunku do swojego kraju. No i mm, powiedziawszy szczerze, no tak to, tak to wygląda, no. Tak to wygląda. Niektórzy ludzie są wiecznymi rezydentami, niektórzy się śpieszą do tych paszportów. Więc, a to na pewno z bólem serca się robi. Ja z bólem serca to, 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 to obywatelstwo. Ale to inny temat. No dobra, mam nadzieję, że się podobało, więc zalajkujcie, zasyp, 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 zasubskrybujcie. I do zobaczenia niedługo. Pa, pa.